Serwus panowie, świat zakładów bukmacherskich jest pełen rozmaitych strategii, patentów i modeli, które w teorii mają nas szybko wzbogacić, ale najczęściej rzeczywistość brutalnie je weryfikuje. Istnieją też takie systemy, które kiedyś działały doskonale, ale z czasem przestały być skuteczne i przynoszą straty. Dziś opowiem Wam o kilku strategiach, które sprawdziłem na własnej skórze, które już nie działają i których stosowania osobiście nie polecam. Nazywam się Buk w Berecie, od pięciu lat dzielę się swoją wiedzą z dziedziny zakładów bukmacherskich w moich mediach społecznościowych, gdzie zgromadziłem ponad stutysięczną społeczność. Dziś na warsztat weźmiemy strategie, które zawiodły, a na pierwszy ogień idzie mój niedawny eksperyment, który niestety zakończył się stratą. Pierwsza strategia to regresja do średniej w typowaniu remisów. Wyszedłem z założenia, że skoro istnieją drużyny, które statystycznie sezon w sezon notują sporo remisów, a w danym momencie ich liczba podziałów punktów odbiega od wieloletniej średniej, to w końcu zaczną nadrabiać i dążyć do swojego typowego wyniku. Teoria ta ma swoje solidne podstawy w matematyce i nazywa się regresją do średniej. Doskonałym przykładem jest napastnik, który przez kilka lat strzela średnio piętnaście goli w sezonie, po czym notuje jeden wyjątkowy rok z trzydziestoma bramkami, by w kolejnych latach powrócić do swojej normy. Kierując się tą matematyczną prawidłowością, zacząłem obstawiać remisy drużyn, które w bieżącym sezonie miały ich na koncie znacznie mniej niż zwykle. Sprawdziłem nawet, czy taka zależność przyniosłaby zysk w poprzednich latach, analizując archiwalne kursy na remisy w meczach tych zespołów. Początki były obiecujące. Strategia przynosiła zyski na poziomie około dziesięć procent yieldu, to przy wysokich kursach było świetnym wynikiem. Niestety czar prysł w ostatnich kolejkach. Pamiętam serię, w której postawiłem siedem kuponów na remisy i żaden z nich nie okazał się trafiony. Oczywiście bywało blisko, tu jakaś drużyna straciła gola w ostatniej minucie, tam inna zdobyła zwycięską bramkę w doliczonym czasie gry. Z rynkiem się jednak nie dyskutuje. Ostatecznie seria porażek sprawiła, że strategia zamknęła się z wynikiem około minus piętnaście procent yieldu. Na szczęście nie kosztowało mnie to fortuny. Wiedziałem, że przy kursach w przedziale od trzech do ośmiu wahania kapitału będą ogromne, dlatego grałem te typy za jedną trzecią mojej standardowej płaskiej stawki. Dla porównania typy, w których czułem się jak ryba w wodzie, czyli na przykład polityczne, potrafiłem obstawić za stawkę nawet dziesięciokrotnie wyższą niż moja płaska stawka. Bardziej bolesny był fakt, że podawałem te propozycje na mojej grupie Bogowie Bukmacherki, a straty zniwelowały znaczną część fantastycznego zysku, który osiągnąłem na wyborach prezydenckich. Oczywiście, jeśli mówimy o yieldzie na grupie, mimo wszystko to cenna lekcja. Wiem już, czego unikać, być może system wymagałby dopracowania, ale przy tak wysokich kursach i ogromnej wariancji, uważam, że nie jest to strategia, która jest dobra ani dla mnie, ani dla użytkowników mojej grupy. Następną strategią, która przez wiele lat przynosiła mi bardzo duże zyski, a później stała się źródłem strat, było granie typów podpowiadanych przez oprogramowanie oparte na sztucznej inteligencji. Konkretnie był to program Oddsmaker. Przez pierwsze dwa lata wszystko wyglądało idealnie. Wystarczyło ustalić płaską stawkę i regularnie grać typy, które algorytm oznaczał jako tak zwane value bety. W pierwszym roku zanotowałem yield na poziomie około dwudziestu procent, grając na bardzo popularnych rynkach, takich jak nawet Liga Mistrzów. W drugim roku wynik oscylował w granicach dziesięć procent yieldu. Niestety w trzecim roku sytuacja odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni, a strategia przyniosła minus dziesięć procent yieldu. Co się stało? Prawdopodobnie bukmacherzy również, rozwijając swoje narzędzia oparte na sztucznej inteligencji, nauczyli się jeszcze lepiej szacować kursy. Przewaga, którą dawał program, po prostu zniknęła, a on sam stał się bezużyteczny. Ta historia to świetna lekcja, że nawet jeśli opracujemy model, który przynosi zyski, nie będzie on działał wiecznie. Powiedziałbym nawet, że prędzej czy później każda strategia może przestać zarabiać. Wystarczy spojrzeć na wielu typerów z serwisu BlogaBet, który obserwowałem ja i moja społeczność. Eksperci, którzy przez lata osiągali yield na poziomie dwudziestu procent, nagle tracili swoje supermoce i zaczynali podawać typy przynoszące straty. W bukmacherce nic nie jest dane raz na zawsze, a pycha i brak pokory prędzej czy później zostaną zweryfikowane przez rynek. Trzecią strategią, którą sprawdziłem i która początkowo dawała świetne rezultaty, było granie pod tak zwane strzały giełdowe. Polegało to na korzystaniu ze stron monitorujących rynek, jak na przykład BetWatch. Ustawiało się filtry na mniej popularne ligi i obserwowało, czy na giełdzie zakładów pojawiają się nagłe, duże pieniądze postawione na konkretny typ. Najczęściej dotyczyło to rynków na pierwszą połowę, takich jak overgoli. Kiedy na stronie było widać, że komuś bardzo zależy na zagraniu po zaniżonym kursie na giełdzie, sprawdzałem ofertę u bukmacherów stacjonarnych, takich jak Superbet czy S T S. Jeśli kurs na to samo zdarzenie był tam wyższy, wchodziłem do gry. Było to logiczne. Kursy na giełdzie z marżą blisko zero procent powinny być bardziej miarodajne niż te u bukmachera, które swoją marżę doliczają. Kiedyś takie typy wchodziły z dużą regularnością. Sam grając w ten sposób osiągałem yield w okolicach dwudziestu procent, a znam typerów, którzy mieli jeszcze lepsze wyniki. Niestety z czasem wydarzyły się trzy rzeczy. Po pierwsze, strategia stała się bardzo popularna, co naturalnie zwiększyło konkurencję. Po drugie, skoro stała się popularna, pojawili się gracze, którzy postanowili wykorzystać tę pozorną mądrość tłumu do manipulacji. To doprowadziło do powodu trzeciego. Na rynku pojawiło się mnóstwo tak zwanych fejków, czyli fałszywych ruchów. Przestało mnie dziwić, gdy grałem typ u bukmachera po kursie cztery, podczas gdy na giełdzie kurs spadł do jeden siedemdziesiąt, a mimo to zakład okazywał się przegrany. Oczywiście z takiej różnicy kursowej można stworzyć surebeta, ale jako typer podający typy nie mogę się na tym skupiać. Moi odbiorcy oczekują konkretnego typu, a nie instrukcji do arbitrażu. Nie twierdzę, że dziś nie da się już zarobić na tej metodzie. Jak wspomniałem, pojawiło się jednak wiele fejków, a częstotliwość prawdziwych anomalii kursowych spadła.
Mój znajomy Janek z grupy Szukamy Ustawek cały czas w tym siedzi i udaje mu się zarabiać. Jednak minusem tej strategii jest presja czasu. Często na zagranie typu mamy zaledwie kilkadziesiąt sekund. Dlatego ja definitywnie odpuściłem ten system. Szkoda mi czasu na śledzenie każdej oferty na giełdzie, aby na końcu i tak zostać niemile zaskoczonym. Jak widzicie, na podstawie tych trzech przykładów w zakładach trzeba być świadomym, że nawet jeśli coś działa, nie oznacza to, że będzie działać wiecznie. Rynek zakładów bukmacherskich jest tak dynamiczny, że ktoś, kto dzisiaj jest uznawany za wyrocznię, za kilka miesięcy może stać się wielkim przegranym. Dlatego nieodłącznym elementem warsztatu każdego gracza powinien być ciągły rozwój, uważna analiza i wyciąganie wniosków. A jeśli przez chwilę pomyślałeś, że nie warto grać po swojemu, tylko zaufać bukmacherowi, który na przykład udostępnia gotowe kupony oparte na sztucznej inteligencji, zobacz mój test, gdzie obstawiłem sto kuponów zakładki SmartBet na S T S. Wynik może Cię bardzo zaskoczyć. Jeśli natomiast chcesz dołączyć do grupy Bogowie Bukmacherki, gdzie podajemy typy, które jednak wciąż dają zarabiać, koniecznie wejdź w link w opisie tego filmu i pamiętaj, że gracze grają, a sracze srają.